Musi chodzić o coś innego.
Niesamowite, że dałaś mi dokładnie taką samą.
To świadczy o tym, że obie mamy dobry gust. <laughs>
Bogactwo rosnące bez wytchnienia. Przecież kryształy ciągle rosną. Było o tym w szkole.
Co to jest szkoła?
Lasito, skąd macie te tiary?
A skąd wszyscy biorą biżuterię?
Polytheus! Mogłam na to wpaść. Trzeba się dowiedzieć, skąd je bierze.
Kryształy ciągle rosną. To dlatego prezent od ciebie jeszcze nie jest gotowy.
A możliwe. Przekonasz się.
No, no, no. Właśnie wybierałem się do pałacu. Co was tu sprowadza?
Musimy pogadać o kryształowych tiarach.
O, świetnie. Dzień przyjaźni, tak? Mam kilka nowiutkich, super wytwornych.
Właściwie chcemy się tylko dowiedzieć, skąd masz kryształy.
Ha! No i jeszcze czego? Jak wcisnę kryształy komuś, kto wie, skąd można je wziąć za darmo?
Może nagroda rozwiązałaby ci język.
O, chcemy wiedzieć, gdzie jest następny.
Pierścień?
Jak na to wpadłeś?
Szczęśliwy traf. Wspomniałeś coś o jakiejś nagrodzie.
No, musiałbym to uzgodnić z królem.
Na pewno jakoś się dogadamy. Chodźmy. O, jesteśmy już niedaleko.
Wcale nie targował się z Mo. To do niego niepodobne.
Na pewno nie pomaga nam z dobrego serca. Coś knuje.
A. Zaraz. Koniec wycieczki, stoimy przed kryształową jaskinią.
Wygląda groźnie.
Będziemy tam bezpieczni?
Ujmę to tak, możecie się tam poczuć trochę nieswojo.
Niewiarygodne. Ciekawe. Widzicie to?
Poczekaj, teraz ja! Niesamowite!
Zamiast swojego odbicia widzi się najlepszego przyjaciela.